A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega
Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu.
putove.
Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Elizabeti se navršilo vrijeme da
Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania.
kad su njezini susjedi
Gdy jej sąsiedzi i jej krewni usłyszeli, okazał tak wielkie miłosierdzie, żyli się z nią razem.
joj Gospodin obilno radovahu se s njom. Osmoga se dana
Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię.
ga
I chcieli mu dać imię.
Zaharija, no mati se njegova
Jednakże matka jego odpowiedziała,
to, nego zvaće se
że ma otrzymać imię Jan.
to, Ta nikoga nema od tvoje rodbine koji bi se tako zvao. Tada znakovi
To imię. Pytali więc.
kojim ga imenom želi prozvati. On zaiska pločicu,
On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię.
svi se začude, a njemu se umah otvoriše usta i jezik, te progovori
Język się rozwiązał z Boga.
Boga.
I padł strach na wszystkich ich sąsiadów w całej górskiej krainie Judei,
Dešavali svi ti događaji.
wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli,
Se
serca i pytali, kimże się, bo istotnie ręka Pańska była z nim.
da. Dječak je
Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu aż do
boravio javnog nastupa pred Izraelom. Riječ
Słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, szanowni parafianie, czciciele Najświętszej Maryi Panny, dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego
bila je srijeda.
była środa, tak jak
Svetkovina je rođenja
uroczystość narodzin świętego Chrzciciela.
djece
Sześcioro małych dzieci w miejscu nazywaną Podbrdo na wzgórzu Cernica ujrzało piękną, wspaniałą młodą kobietę z dziecięciem, w
na odmah pomislili
której od razu myśleli, że to Matka Boża. Od tego momentu
u svijet potekao prvo potok,
najpierw do świata wypłynął strumień, a potem rzeka łaski, która płynie do dziś.
dio te
A my jesteśmy częścią tej wielkiej.
Evo nas
Oto jesteśmy po trzydziestu dziewięciu latach w tym samym miejscu.
koji su bili tada živi,
Wielu żyjących wtedy
A tko se tada rodio
A kto się wtedy urodził
pun snage
złym człowiekiem życia.
nema više
Nie ma więcej małych kamiennych domów, zastąpione są pensjonatami na przyjęcie pielgrzymów. Wiele się zmieniło, ale najważniejsze pozostało bez zmian.
ta crkva,
Został ten sam Kościół, to samo wzgórze Objawień i Kriżewac, na których nogi pielgrzymów.
hercegovački kamen. Gospina blizina je ista.
Bliskość Matki Bożej jest tak samo silna i potężna jak w pierwszych dniach objawień.
Puta sam pitao,
Wielokrotnie pytałem pielgrzymów, co ich przyciąga, by znów przybyli do Medjugorja.
a neki
Pięćdziesiąt, a niektórzy ponad sto razy. Odpowiedź była zawsze taka sama. Przyciąga nas miłość Boga i bliskość Matki Bożej, którą odczuwamy tu
u šumi informacija
w szumie informacji, którą otrzymujemy każdego dnia.
poruka mira
Orędzie pokoju przekazane nam przez Królową Pokoju rozbrzmiewają
da je se uguši, izruga ili omalovaži.
śmiać lub umniejszyć. Matka Boża z Medjugorja wysyła światu mocne przesłanie nadziei, a to, że Bóg ma ostatnie słowo, a nie wojny, choroby czy różne katastrofy.
Riječ. Ovdje osjetili
Miliony ludzi odczuły i doświadczyły Bożej miłości i bliskości Matki Bożej. Najwyraźniej
koje su pokazale
mówią nam o tym pełne konfesjonały, które wskazują, że dzisiejszy człowiek poszukuje. Właśnie dlatego Medjugorje nazwane jest konfesjonałem świata.
na svi
Spowiada się tutaj we wszystkich językach świata i nikt nie patrzy na zegarek. To tak jakby czas się zatrzymał. Ważne jest dla wiernych, aby zawarli nowe przymierze, nową przyjaźń z Bogiem. Po spotkaniu z Bogiem dokonuje się przemienienie w człowieku.
obraz to
Następuje coś zupełnie nowego, całe życie nabiera nowego znaczenia i nowego kierunku.
živjeti starim načinom.
Nie może żyć według starego stylu życia, a to jest znak, że tu działa Duch Święty.
Godinama se u ovo mjesto
Od lat to miejsce pośród gór w Medjugorju,
slijevaju milioni.
Objawień i Kriżewac dają do tego miejsca wielkie liczby pielgrzymów.
Godinama
Od lat modlitwy i pieśni w różnych językach rozbrzmiewają,
mole svoje molitve, pjevaju svoje,
modlą się, śpiewają swoje pieśni i nikt nikomu nie przeszkadza.
nitko, niko. Ovo mjesto među gorama
To miejsce wśród gór jest miejscem nawrócenia, modlitwy, przebaczania i początku nowego.
prašta. Večeras ovdje Nazoči
Wieczorem tu na mszy świętej najwięcej obecnych,
koji su potaknuti
którzy natchnieni inicjatywą
inicijativom Gospin savez, Gosp,
Szenia wiernych Bożej o godzinie szesnastej wyruszyli i dotarli tu o godzinie siedemnastej.
pošli su, ovdje su hodočasnici, iako ih nema
Są pielgrzymami, chociaż ich nie ma.
iz Hrvatske,
Są też pielgrzymi z Bośni i Chorwacji. Wspólnie razem stoimy wokół ołtarza Chrystusa i mówimy wspólną modlitwę w imieniu was wszystkich, którzy nie mogliście przybyć do Medjugorja, a towarzyszycie nam poprzez media, komunikację publiczną lub w jakikolwiek inny sposób.
koji
Wszyscy czcimy tę samą Matkę, Maryję, naszą Matkę Bożą, która przedstawiła się w Medjugorje pokoju i która prowadzi nas do swego Syna Jezusa.
i koja nas svoju
Przyszliśmy, aby okazać naszą wiarę, ale także modlić się o własne nawrócenie.
pa nije ni,
Matka Boża nigdy nie zostawiła nikogo, ktokolwiek się do niej zwracał, tak jak Matka Boża nie opuściła Jezusa w najtrudniejszych chwilach.
ni njezin sin.
Ona, ani jej Syn nigdy nas.
Ispričat ću jedno malo duže.
Opowiem nieco dłuższe doświadczenie pielgrzyma z Irlandii, pana Lenara, jak Medjugorje całkowicie zmieniło jego życie.
On kaže sljedeće,
On mówi: urodziłem się w Irlandii Północnej, w Belfaście,
koja je prakticirala
która praktykowała swoją wiarę.
prošlog stoljeća
W latach siedemdziesiątych w minionym wieku w północnej Irlandii rozpoczął się ruch walka o prawa ludzkie.
pred borbe
Moja rodzina mieszkała na obszarze zamieszkanym głównie przez protestantów, którzy nieustannie nas atakowali, a któregoś dnia przyszli, wyrzucili nas z domu i zostaliśmy uchodźcami, gdzie nie mieliśmy niczego. Byłem nastolatkiem i wszystko to wywarło na mnie głębokie piętno.
odlučio
Więc postanowiłem walczyć z Brytyjczykami. Dołączyłem się do Irlandzkiej Republikańskiej Armii I R A. Najpierw nauczyłem się strzelać i patrolowałem ulice Belfastu jako policjant.
nisam bio zadovoljan. Htio sam,
Jednak nie byłem zadowolony, chciałem dołączyć do starszych członków, do tych, którzy mają broń i bomby.
moram pa
Powiedziano mi, że muszę uważać na to, co robię, ponieważ mogę zostać zraniony, zabity lub mogę trafić do więzienia.
ubijen, bio. Otišao.
Sam u kamp i
Poszedłem do obozu i zostałem snajperem. Czekaliśmy w zasadzce na brytyjską policję i wojsko. Czasami spędzaliśmy dziesięć dni na planowaniu jednej.
u mojoj jedinici je bilo kod
W mojej jednostce było około dziesięciu mężczyzn i ciężką broń.
oružje.
Moja matka wiedziała, że dzieje się coś strasznego, ale nie mogła mnie powstrzymać, ponieważ byłem...
Sam, imam slobodnu
Myślałem, że mam wolną wolę i nikt nie może mi nic zrobić.
godina kasnije
Wiele lat później moja mama powiedziała mi, że poleciła mnie Matce Bożej słowami: nie mogę mu pomóc.
poručila, ne mogu pomoći.
Matko Boża, przekazuję go.
Mi je stavljala krunice,
Często wkładała różaniec i zdjęcia Matki Bożej do kieszeni lub pod poduszkę.
smo napravili zasjedu britansku
Pewnego dnia wpadliśmy w zasadzkę na brytyjską policję, zastrzeliłem i spudłowałem.
dvanaest godina robije. Za
Zostałem złapany i skazany na dwanaście lat więzienia. Obwiniałem Kościół katolicki za wszystko, co złe w moim życiu, przestałem chodzić na mszę. Pewnego dnia, gdy byłem w więzieniu, przyszedł ksiądz katolicki orędzia modlitwy, nawrócenia, spowiedzi i pokoju.
se pitao me
Mszy świętej zapytał mnie, czy mógłby mi przynieść książkę o Medjugorju. Powiedziałem, że może. Przeczytałem to, a to działanie Boga w Medjugorju przyciągało mnie coraz bardziej. Działo się coś.
mio. Tada još uvijek nisam shvaćao,
Ja się nadal nie rozumiałem Bożego miłosierdzia.
na jednoj misi sam prvi
Na jednej mszy świętej po raz pierwszy w tajemnicy przeczytałem kartkę, która zawierała teksty z Pisma Świętego.
svetog.
Rozpoznałem się w przypowieściach.
Ja sam bio,
Byłem tym sparaliżowanym mężczyzną spuszczonym przez dach przed Jezusa. Byłem sparaliżowany przez grzech.
bio mrtav.
Byłem martwy, ale nie Łazarz w grobie. Słyszałem, jak Jezus mówi do mnie: wyjdź.
Isusa na križu
Widziałem, jak Jezus na krzyżu jest raniony, pobity.
sam kako sam ja onaj
Uświadomiłem sobie, że jestem tym żołnierzem pod krzyżem, który przebił włócznią serce Jezusa. To byłem ja.
Isusove riječi
Słowa Jezusa, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, uderzyły mnie tak mocno.
mijenjati. Otišao sam nakon dugo godina,
Po wielu latach poszedłem do spowiedzi i uwolniłem się od tych wszystkich długich lat ciemności.
došao u Međugorje prvi put, mislio
Pierwszy pomyślałem, że umrę i pójdę prosto do nieba.
ići ovdje u Međugorju na Licima ljudi vidi se radost.
Na twarzach ludzi widać radość, jakby zmartwychwstali.
Su uskrsli.
Gdy byłem w Medjugorju, ktoś powiedział mi, że pewien mężczyzna chce ze mną porozmawiać. Było to obok kościoła parafialnego świętego Jakuba.
Susreo sam se,
Spotkałem tego człowieka,
rekao da je nekada
że był,
on je bio vojnik,
był żołnierzem w Belfaście w tym samym czasie, gdy byłem członkiem I R Y.
bio je na isto
Był w tym samym obszarze, w którym walczyłem.
i on je također imao,
Miał także doświadczenie nawrócenia.
ja bivši član I R E i on
Były członek I R Y, a on były brytyjski żołnierz. Tutaj, w pobliżu kościoła świętego Jakuba, przytuliliśmy się i pogodziliśmy.
već dugo godina radim kao učitelj,
Pracuję jako nauczyciel katechezy od wielu lat i staram się przekazać część moich doświadczeń z Medjugorja, przekazać je dzieciom.
da ih Bog voli i da su sinovi i kćeri
Są synami i córkami Najwyższego Boga, że Jezus bardzo ich miłuje.
obećanja.
On jest Bogiem obietnicy, Bogiem błogosławieństwa i Bogiem miłości. To jest Bóg, którego spotkałem przez Matkę Bożą w Medjugorje.
Braćo i sestre, Gospa nam daje,
Bracia i siostry, Matka Boża daje nam najpotężniejszą broń do naszych rąk, a to jest różaniec.
a to krunicu,
Zachęca nas do odmawiania różańca i codziennie
ko moli krunicu,
odmawia różaniec, postępuje w pielgrzymce wiary, w dążeniu za Jezusem i podąża drogą, którą Maryja już przeszła.
i ide
Różaniec jest antidotum na mentalność świata.
svijeta koji se
Żyjemy. Świat, który zmienił się bardziej w ciągu ostatnich dwudziestu lat niż w ciągu ostatnich dwustu lat. Żyjemy w świecie tak połączonym i internetem, że niektóre informacje wędrują po całym świecie w ciągu kilku sekund. Żyjemy w świecie, w którym łatwo jest rozproszyć uwagę, w którym wielu stara się zwrócić na siebie naszą uwagę poprzez media społecznościowe lub elektroniczne, internet, Facebook, Twitter i tak dalej.
čini, više se ne pišu,
Listy nie są już pisane tak jak kiedyś, ale wysyłane są wiadomości tekstowe, es em esy z treściami bezosobowymi.
razgovaraju o dobrim
Od dawna nie mówią o dobrych książkach, ale o markowych ubraniach, nowych telefonach komórkowych i samochodach. Żyjemy w świecie, w którym kultura ciała jest wyraźna, gdzie mierzy się wielkość różnych części ciała, a pomiary pokazują, że mózg nie jest tak duży.
tijela. Crkve Su nam sve prazni.
Nasze kościoły są coraz bardziej puste, ale pełne stadiony, kina i parki. Nie widzimy już zachodu słońca ani gwiazd w wiosenny wieczór.
Prebrzo i
Żyjemy za szybko i za płytko, dlatego jesteśmy niespokojni.
su nam važni
Pogrzeby są dla nas ważniejsze niż zmarli, wesela są ważniejsze niż miłość, a wygląd jest ważniejszy niż inteligencja. Żyjemy w kulturze opakowań, która gardzi zawartością, mówi jeden z autorów.
svijet u kojem male stvari,
To świat, w którym drobne rzeczy pozostają małe i nieistotne. Świat, w którym nie ma już miejsca dla tych, którzy marzą.
različite opasnosti vreba
Na człowieka czają się różne niebezpieczeństwa, takie jak napięcia między krajami. W Europę uderza migracja, kryzys, katastrofy pogody
strah od drugog vala koronavirusa.
naturalne, trzęsienia ziemi, powodzie. We wszystkich krajach istnieje obawa przed kolejną falą koronawirusa. Strach wkradł się do nas, ponieważ zbyt mocno polegamy na naszej sile, władzy, inteligencji, bogactwie i technologii. Są to wskaźniki tego, jak nasz świat przede wszystkim jest spragniony i głodny miłości, spragniony i głodny Boga. Jak
Biti u Gospinoj školi
być w szkole Matki Bożej oznacza być w najpiękniejszej szkole,
gdje se uči voljeti
gdzie uczy się miłować Boga i innych ludzi.
župljani, svećeni
Parafianie, kapłani, pielgrzymi, którzy przybywają do Medjugorja z całego świata, już przez trzydzieści dziewięć lat są właśnie w tej szkole, szkole miłości. Żyć z Matką, być jej oddanym, lojalnym, a jednocześnie być jej uczniem jest wielkim darem i łaską. Ona chce z miłością prowadzić każde swoje dziecko do źródła miłości, a mianowicie do samego Boga. Jezus dał nam jako matkę słowo.
u tu
Oto tymi słowami, oto Twój syn. W woli umierającego syna, który kończy życie, włączono wszystkich ludzi aż do końca świata. Maryja od tej chwili czuje największą odpowiedzialność, by być matką każdego syna, za którego Jezus przelał swoją krew. Synami, którymi matka najbardziej się przejmuje, są niespokojni, którzy są daleko, synowie, którzy uciekli z domu. To wszyscy my jesteśmy dziś tu.
Svaki puta kada padamo,
Za każdym razem, gdy popadamy w grzech, gdy się nie modlimy, gdy kłamiemy lub obmawiamy, jesteśmy jak ten młodszy syn, który opuścił dom ojca.
Međugorje je mjesto gdje su se preko sakramenta
Przez sakrament spowiedzi miliony powróciły do domu Ojca Niebieskiego, czyli
najčešći Poziv jest poziv na molitvu.
Do kościoła po różnych uzależnieniach. Najczęściej wezwaniem Maryi jest wezwanie do modlitwy. Czasami wydaje się, że powodem jej zostania z nami przez tak długi czas jest właśnie, że nas modlić.
Ovako dugo moliti na molitvu. Po Gospinim riječima
Modlitwę. Według słów Matki Bożej tylko modlitwa może wszystko zmienić.
najvažnija
Modlitwa jest także najważniejszym przygotowaniem i warunkiem do wylania pewnych zmian w własnym.
za neke promjene u vlasti. Pitali su jednom majku Terezu iz
Kiedy zapytali Matkę Teresę z Kalkuty, jak lepiej się modlić, uśmiechnęła się i powiedziała:
te više. To je jedini recept. Drugo,
przepis, nie ma innego.
nažalost,
Niestety wielu znajduje przepis na modlitwę tylko wtedy, gdy znajdą się.
Gospa nas je pozvala da ne traži
Zwała nas, abyśmy nie szukali Boga tylko wtedy, gdy Go potrzebujemy, ale z miłości do Niego. Zawsze podkreśla, że modlitwa powinna być modlitwą sercem, a modlitwa sercem oznacza modlitwa z miłością.
molitvu. U, govori, u govoru na gori Isus kaže:
W kazaniu na górze Jezus mówi: ty zaś, gdy się modlić,
moli ocu svoj,
modlisz, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. Ojciec który widzi w ukryciu, odda Tobie.
nije izgubljeno.
Modlitwa stratą czasu, wręcz przeciwnie, tylko wtedy, gdy mamy życie w wiernej, stałej, godnej zaufania modlitwie, sam Bóg da nam odwagę, siłę, aby żyć radośnie, pokonywać trudności i śmiało dawać świadectwo.
Jedino ako ima,
W uroczystość narodzin świętego Jana Chrzciciela mamy okazję, aby zapytać, czy nasze pokolenie i każdy z nas osobiście odpowiedział na wezwanie Matki Bożej do modlitwy i nawrócenia.
je li naša generacija, svatko može odgovoriti osobno.
Każdy może odpowiedzieć osobiście sobie tak czy nie.
Kad pogledamo u svoja srca,
Kiedy patrzymy w nasze serca, wiemy, co musimy zmienić, aby powrócić do Boga i Jego.
kako bi Duh Sveti
Duch Święty mógł zmienić nasze życie i oblicze tej ziemi.
na obnovu,
Która potrzebuje odnowy w duchu,
a ne netko drugi.
a nie ktoś inny. Powinniśmy modlić się za wszystkich.
Mi trebamo biti
My powinniśmy być radością dla tych wszystkich, którzy nie widzą wyjścia. Powinniśmy być nosicielami światła w ciemności tego niespokoju.
večeras, braćo i sestre,
Dlatego dziś wieczorem, bracia i siostry, módlmy się i prośmy o ochronę przez Jezusa i przez Matkę Bożą, świętego Jana i wszystkich świętych, abyśmy mogli tęsknić za niebem i niebiańską rzeczywistością, ponieważ Matka Boża chroni nas i błogosławi swoim matczynym błogosławieństwem. Amen. Niech będzie pochwalona Maryja.
a sada